Nowe bajki dla superdziecka, czyli mucha nie siada, gwiazda. W noc sierpniową nad ulicą księżyc wznosił blade lico. Strasznie mi poświata spada, taka ciemność to przesada. Jestem nocy tej w niemocy, znajdę kogoś do pomocy. Tu potoczył się po dachach tych glinianych i tych w blachach, by napotkać tuż za miastem bardzo zwinną, jasną gwiazdę. Gwiazdo, miło widzieć ciebie. Ratuj honor, łkam w potrzebie. Od godziny tkwię w potrzasku. Mam migrenę, brak mi blasku. A do tego ważna sprawa, moja pełnia dziś przypada. Bądź pomocna, pomóż świecić. Razem jakoś dyżur zleci. Dobre sobie, furczy gwiazda. Nic z tych rzeczy, dalej, jazda. Mnie nie wzruszą jęki łezki. Szukaj innych ciał niebieskich. Gwiazda ze mnie bardzo znana, świecić mogę, ale sama. Księżyc westchnął. Bez przesady, sama świecić nie dasz rady. Rzecz w tym, aby niebo w nocy miało czaru blasków dosyt. Okaż litość, stań na straży. Zgrany duet mi się marzy. Gwiazda spuchła niczym bania, aż promienie weszły w drgania. Ja pochodzę z konstelacji znamienitej kombinacji. Nie zamierzam asystować, idę się za chmurę schować. Księżyc w końcu się odwrócił, bo się nie chciał z gwiazdą kłócić. Szepnął cicho. Nic nie wskuram, trudno, będzie noc ponura. Przetarł zwilgotniałe oczy i na drogę mleczną wskoczył. Za to gwiazda, nabzdyczona, była sobą zachwycona. To dopiero chwali pięta, co powtarza jak najęta, że jest znana, bardzo znana, dobra, miła, wprost kochana. Piękne, chociaż puste hasła, nagle bum i gwiazda zgasła.
Zapraszam również na moją stronę internetową i na Facebooka. I pamiętajcie, warto czytać.